Tramwaje wróciły na Wierzbięcice po długiej przerwie. Nie jeździły tędy przez ponad rok, odkąd trwa tutaj zakrojona na dużą skalę przebudowa. Zresztą tu i ówdzie widać, że cała ulica nadal przypomina trochę plac budowy. Ale teraz znów można iść na przystanek i wsiąść do tramwaju.
Powiem tak, tutaj dużo bardzo starszych osób mieszka i na przykład tutaj trzeba podjechać jeden przystanek, żeby iść do przychodni albo coś w tym rodzaju, no to mieli problem, żeby w ogóle tam się dostać.
Jestem po wypadku. Tramwaje, yy, przystanki wiedeńskie, bardzo super sprawa. No i cieszę się, że w końcu ten cały bałagan, co był, został naprawiony po prostu, nie?
Na Wierzbięcice w ten weekend wróciły tramwaje kilku linii. Dwójka, dziewiątka, dziesiątka, a także dwunastka, która z powodu przebudowy ronda Rataje kursuje teraz właśnie tędy, przez Wildę do Hetmańskiej i dalej na Starołękę. Na przebudowanym już odcinku trasy jest między innymi nowe, miejscami zielone torowisko, co ważne oddzielone od aut na jezdni. Dzięki temu tramwajów nie będą już blokować samochody stojące w korku, co zdarzało się tu wcześniej. Poza tym są też wyremontowane chodniki i przystanki, w tym tak zwane przystanki wiedeńskie przy ulicy Świętego Czesława. Ale coś za coś. Tramwaje wróciły na Wierzbięcice, przestały za to jeździć po sąsiedzku na Górnej Wildzie.
Tam zaczną się prace remontowe. Także z jednej strony będzie możliwość przejazdu, z drugiej strony nie. Natomiast jak najbardziej przejazd przez Wildę, dojazd do Wildy i w kierunku do Dębca tramwajami będzie zachowany.
To nie jedyne zmiany na tramwajowej mapie Poznania, jakie zaszły w ten weekend. Przypomnijmy, że w sobotę ruszyła w końcu budowa przystanków wiedeńskich przy Rynku Jeżyckim, długo wyczekiwanych przez mieszkańców. Z tego powodu tramwaje nie jeżdżą fragmentem ulicy Dąbrowskiego, od Roosevelta właśnie do Rynku Jeżyckiego. I tak będzie przez najbliższe dwa miesiące, z tym, że tutaj objazd jest niewielki. Z Kaponiery przez Zwierzyniecką i Kraszewskiego. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.